Nie tylko czosnek i imbir na odporność organizmu. Dietetyczka Margarita Koroliowa w wywiadzie dla gazety Wieczerniaja Moskwa powiedziała, jakimi produktami spożywczymi można zastąpić czosnek i imbir w celu wzmocnienia układu odpornościowego. Jak podkreśliła specjalistka, czosnek i imbir wpływają na zwiększenie odporności, jednak nie należy skupiać się tylko na nich, ponieważ wzmocnić organizm można także innymi, typowymi produktami. Według dietetyk pierwiastkiem wpływającym na funkcje obronne w komórkach jest cynk, który ma działanie przeciwwirusowe. Cynk jest wspaniale wchłaniany z pokarmami, będącymi źródłem pełnowartościowego białka, mięsem, zbożami, roślinami strączkowymi, orzechami, zaznaczyła specjalistka. Jednocześnie osoby, które mają taką możliwość, powinny jeść więcej owoców morza. Cynk jest najlepiej przyswajany z witaminą A, która występuje w zdrowych tłuszczach. To wszystkie oleje nierafinowane, oliwa z oliwek, olej kukurydziany, słonecznikowy. Ważna jest też witamina E, która również wpływa na odporność. Potrzebujemy oprócz tego witamin z grupy B i magnezu, zawartego w naturalnych produktach, powiedziała lekarka. Koroliowa zaleciła również picie jak największej ilości płynów, ponieważ sprzyja to naturalnej detoksykacji organizmu. I oczywiście nie wolno zapominać o witaminie C, która występuje w dużych ilościach w owocach, warzywach, a także w kapuście kiszonej, będącej wspaniałym probiotykiem dla jelit. Od tego w osiemdziesiąt procent zależy stan naszego układu odpornościowego, podsumowała rosyjska dietetyk. Na początku marca Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła pandemię infekcji koronawirusowej, która zaczęła się w Chinach. Według ostatnich danych W H O odnotowano już ponad osiemset tysięcy przypadków zachorowań, ponad czterdzieści tysięcy osób zmarło. Naturalne źródła cynku to między innymi orzechy, czosnek, sezam, pieczarki, ostrygi.